Ty, co ty narobiłeś? Ty, ale nie spierdalaj mi teraz, chodź! E, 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 e!
Nie powiem.
Kurwa, jak trzymie za klamę. Kurwa! Mam? Mam, kurwa?
Ale nie, nie będziesz krzyczał?
Nie.
A obiecaj.
Pogadamy nawet, wyłączę kamerę.
Już?
Ta.
Odejdź trzy kroki.
Co narobiłeś? No pochwal się.
Zablokowałem całe konto Steam i mi support musi odpisać i ja.
Jeszcze raz, ja, Szymon Kasprzyk, zamieszkałem w Środzie Wielkopolskiej, co zrobiłem?
Ja, Szymon Kasprzyk, zamieszkały w Środzie Wielkopolskiej, zablokowałem całe konto Steam, tak, że tylko support może mi odpisać, a oni mi odpisali, że nie pamiętam swojego pierwszego maila i oni nie wiem, czy oni mi oddadzą moje konto.
Czyli czego nie ma na kanale teraz? Z jakiej serii?
Przez moją głupotę i moje, moją głupotę i moje zapominalstwo i moje rozczepaństwo yy, nie ma Blair Witcha, co dwa dni ogarniemy. Najwyżej przejdziemy na koncie Merganiego. Obiecuję wam, że będzie.
Hmm. I co teraz?
Taki syf mi tu wyszedł, kurwa.
Ja pierdolę. To co ty teraz będziesz nagrywał?
Vlogi.
No jak? Jak my w chacie siedzimy cały dzień, to co ty chcesz, no jakie vlogi?
Raz na chacie, raz na podwórku. W ogóle teraz jest ważne, bo teraz wam powiem, bo dużo osób nie wie, a, a powinno wiedzieć o tym, że my jesteśmy na Spotify. To jest Spotify, nie?
Ja cię oświetlę.
To jest Spotify.
Hmm?
I musicie y, obserwować dychę. I tu jest Technopolo i one w dwa dni zrobiło mi ponad dwadzieścia tysięcy wyświetleń. I już pokazuję wam, co pisali ze mną ci, tylko wejdę, wejdę w tego. A zero ściemy, zero, nic, ani tyle ściemy, nic. A czemu to nagrywam? Mógłbym to olać. Ale ja jestem z wami szczery, bo wy mnie subskrybujecie. A wspierający to jeszcze nie dosyć, że subskrybują, to jeszcze pieniądze na chleb dają i na alimenty, na lody. Bo miałem jakiegoś maila, może wy kojarzycie. Jakiegoś maila miałem kiedyś, kiedyś, kiedyś i potem go zmieniłem na Gmaila. I przy okazji zmieniłem też go na koncie na Steamie. I nie wiem, jaki to był mail. I oni by chcieli mi z chęcią, wiecie, nie? Oddać to konto, ale podałem zły y, e-mail pierwszy.
Co teraz będziemy nagrywać, jak nie masz konta na Steamie?
Czekaj, muszę się... Muszę się wyżyć. Cześć, z tej strony IsAmU, twój ulubiony youtuber i dziś pobawimy się w gimnastykę. Wstań, leniu śmierdzący od komputerka i yy, poruszaj swoje bioderka. O, w ten sposób. Pełne ruchy, pełne zakresy. Tak o! Co ty sobie myślisz? Zajeb fikołka do przodu.
Co, wrzucamy to na YouTube?
Nie wiem, kurwa. Jeśli jest ktoś chętny do pozmywania talerzy, oczywiście piszcie P W. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i... Daję tu czarne tło, żeby było dziesięć minut jak PewDiePie, żeśmy zarobili dobry hajs. Także wy możecie oglądać do końca, będzie leciała fajna muzyka, wy sobie posłuchajcie, udostępniajcie Technopolo i w wodzie się ryby pierdolą. Elo!